Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was C O S naprawdę wyjątkowego. Zebrałem dla Was ten najbardziej niezwykłych przedmiotów ze strony AliExpress, o których istnieniu nigdy nie wiedzieliście. Zaczynamy! Pierwszy na naszej liście to urządzenie do kodowania butelek. Wyobraź sobie, że możesz zakodować każdą butelkę w swojej kolekcji, aby wiedzieć dokładnie, co w niej jest. To urządzenie jest idealne dla kolekcjonerów, którzy chcą mieć pełną kontrolę nad swoja kolekcja. Kolejny przedmiot to przenośny blender ręczny. To idealne rozwiązanie dla osób, które lubią zdrowe posiłki, ale nie mają czasu na przygotowywanie ich w domu. Ten blender jest mały i lekki, więc możesz go zabrać ze sobą wszędzie. Trzeci na liście to chwytak do przenoszenia arkuszy płyt wiórowych, gipsowo-kartonowych i innych. To narzędzie jest idealne dla każdego, kto pracuje w budownictwie lub remoncie. Dzięki niemu możesz łatwo i bezpiecznie przenosić ciężkie arkusze materiałów. Czwarty przedmiot to przenośny okomarów Xiaomi Z M I. To urządzenie jest idealne dla osób, które chcą cieszyć się czasem na świeżym powietrzu, bez obawy o ukaszenia komarów. O jest mały i lekki, więc możesz go zabrać ze sobą wszędzie. Piąty na liście to listwa ochronna w garażu. To urządzenie chroni drzwi garażowe przed zarysowaniem podczas otwierania. Listwa jest łatwa w montażu i skutecznie chroni drzwi przed uszkodzeniem. Mam nadzieję, że ta lista zainspirowała Was do odkrywania nowych i niezwykłych przedmiotów na AliExpress. Pamiętajcie, że to tylko kilka przykładów, na stronie znajdziecie wiele innych ciekawych rzeczy. Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was C O S naprawdę wyjątkowego. Zebrałem dla Ciebie ten najbardziej niezwykłych przedmiotów ze strony AliExpress, o których istnieniu nigdy nie wiedziałeś. Przygotujcie się, bo będzie naprawdę ciekawie. Pierwszy przedmiot, który chciałbym Wam pokazać, to sprężyna do spodni. Idealna dla wszystkich, którzy po wakacjach zauważyli, że ich spodnie są nieco za ciasne. Sprężyna ta jest niezwykle elastyczna i pozwala na rozciągnięcie paska o kilka centymetrów, dzięki czemu spodnie będą pasować idealnie. Kolejny przedmiot to urządzenie, które umożliwia ładowanie telefonu z dwóch baterii paluszkowych. To idealne rozwiązanie dla osób, które często podróżują i nie mają dostępu do gniazdka elektrycznego. Wystarczy włożyć dwie baterie paluszkowe do urządzenia, podłaczyć kabel U S B do telefonu i gotowe. Następny na naszej liście jest hamak na stopy. To idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy spędzają długie godziny przy komputerze. Hamak ten pozwala na wygodne ułożenie stop, co zapobiega ich opuchnięciu i zmęczeniu.
Kolejny przedmiot, który chciałbym Wam pokazać, to nóż krążkowy do krojenia warzyw. To niezwykle przydatne narzędzie dla wszystkich, którzy lubią gotować. Nóż ten pozwala na szybkie i precyzyjne krojenie warzyw w cienkie plasterki, idealne do sałatek, zup i innych potraw. Na koniec zostawiłem C O S naprawdę wyjątkowego drukarkę trzy D do drukowania na pians do kawy, piwa, koktajli, deserów i ciastek. Ta drukarka pozwala na tworzenie niezwykłych wzorów i napisów na ulubionych przekazkach. Wyobraź sobie, jak zaskoczeni będą twoi goście, gdy zobaczą na swojej kawie napis Happy Birthday. To tylko kilka przykładów niezwykłych przedmiotów, które można znaleźć na AliExpress. Jeśli szukasz czegoś oryginalnego i praktycznego, to koniecznie zajrzyj na tę stronę.